Bukolandia to dziwna kraina, która lubi, lubi się chować na drzewie, gdzie się kończy, a gdzie się zaczyna, <laughs> nie wiem.
Biedny Bulber. Bulber! Ojej, ojej! To na pewno Bulber! Bulber! Ojej, ojej, Bulber, jesteś kompletnie zielony. O, żmija, na pomoc!
Co się stało? Jestem, proszę ciebie, tak chory, że nie mam siły nie otwierać, ani udawać asystentki.
Żmija! Przyszła do mnie żmija z ziołami.
Przecież zioła miał przynieść Bulber.
Ona ma szalik Bulbera. A może to Bulber zamieniony w żmiję?
Wykluczone. Bulber może zamienić się najwyżej w zaskrońca.
Co się stało? Ktoś tu tak krzyczy, że nie można w spokoju cierpieć.
A może żmija przyniosła zioła od Bulbera?
Dopóki trzyma zioła, nie ukąsi. O, teraz już może.
A może ona chce nas zaprowadzić do Bulbera?
Ja nigdzie nie idę. Nie mam siły.
Biedny Bulber. Pewnie coś mu się stało. Musimy mu pomóc. Przecież Bulber poszedł po zioła dla nas.
To będzie niezwykłe poświęcenie z mojej strony, ale trudno. Ośk! Zobaczycie, do czego zdolni są artyści.
Bulber!
Wiedziałem, że to wy. Poznałem was po kichaniu.
A, jak źle się czuję. Wcale nie tak źle. Po prostu nie chciało się panu iść. Chciało, chciało, bardzo chciało. A może nie bardzo? Nieładnie. Nawet doradca Wiedziorek nie powinien zostawiać przyjaciół w potrzebie. No dobra, pójdę i już.
Poprosiłem żmiję, żeby zaniosła wam zioła, bo chciałem, żebyście jak najszybciej wypili wywar. Nie myślałem, że po mnie przyjdziecie.
Nie moglibyśmy zostawić cię samego w lesie.
Ale dalej już chyba nie doniesiemy.
O, ojeju. Ojeju, jej, co to?
To doradca Wiedziorek postanowił przyjść z pomocą i przyszedł.
Hurra! Hurra! Wiedziorek! Niech żyje Bulber! Niech żyje Bulber! A żmii należy się nagroda. Chodźcie, chodźcie, świetliki, chodźcie.
Na parek, na katarek.
A, wyzdrowiałem! O, no. Ja się czuję dobrze, proszę ciebie, ale moja asystentka nie piła jeszcze lekarstwa.
Biedny Elizad stracił głos. Pij, Elizadzie, nam pomogło.
Wieciorek powiedział, że to pacaneum. Panaceum.
Panaceum.
No tak, panaceum. Pomogło?
Nie. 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 Mój głos! Mój głos! Głos! Znów jestem zdrów! Głos mam jak dzwon, a uratował mnie on!
Znów jest zdrów, głos ma jak dzwon, uratował nas on.
Znów jest zdrów, głos ma jak dzwon, uratował nas on!
Bulber, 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 bulber.
Bulber, Bulber, Bulber!
Tup, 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 cichutkie kroki. Księżyc idzie, księżyc idzie już po niebie. Zatopiona w nocnym mroku. Bukolandia, Bukolandia śpi na drzewie. Na gałęziach, na gałęziach srebrne liście. Bukolandia, Bukolandia, w sen zapadam. Może wam się także przyśni. Kołysanka, kołysanka Elizada.